Cześć wszystkim, Maciej, Retro Strefa, witam Was na kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać grę w wersji cyfrowej, tylko i wyłącznie ona ukazała się w wersji cyfrowej. Będzie to taki krótki gameplay z tej właśnie gry. Jest to taka mieszanka Dark Soulsów z Castlevanią. Zobaczycie, że mapa wygląda prawie identycznie, prawda, jak w Castlevanii, klimat jest, prawda, z gier z Dark Soulsów, prawda. Bardzo bym chciał Wam tą grę pokazać, ponieważ mnie bardzo ta gra pochłonęła. Klimacik, retro, prawda, graficznie bardzo mi się podoba. Chciałbym Wam, prawda, pokazać dlatego ten tytuł. Zrobimy sobie taki, prawda, krótki gameplay. Testowałem sobie tą grę. Wiem, prawda, o co tam chodzi, ale skasowałem sobie save'a, bo chciałbym od początku razem z Wami, prawda, zacząć ten tytuł. Krótki gameplay specjalnie dla Was. Co sądzicie o tej grze? Napiszcie tutaj w komentarzu i zaczynamy, prawda, grać. Więc ja zakładam słuchawki, kontroler już jest, prawda, złożony z joyconów i lecimy, tak? Szkoda tylko, prawda, że nie jest to w wersji pudełkowej, niestety ukazała się gra tylko w cyfrowej wersji, więc zaczynamy grać. Team 17, jak sami widzicie, bardzo dobra firma. I proszę bardzo, mamy przed sobą tytuł gry. Jak sami widzicie, 2019, nowiuteńka gra, ale jak zobaczycie grafikę, wcale tak nie powiecie. Jeśli chodzi o samą grę, przekozacka, wciąga, zaczynamy. Trzeba się wbić, prawda, w klimat. Proszę bardzo. Zaczynamy grać. Kasuję save'a, jak sami widzicie. Delete. I zaczynamy od początku. Specjalnie dla Was. Pokazuję Wam, prawda, tą gierkę, żeby Was zachęcić, prawda, w ogóle do przetestowania tej gry.
Because it is my guilt, I claim you, grievous Terekhol. Make my chest hurt with regret. Forge your punishment and nail it deep. Shape my guilt once again.
Takie klimaty, takie klimaty w tej grze. Zobaczycie.
And thus, guilt, repentance, mourning, and every pain of the soul of all kind were visibly and tangibly manifested everywhere and in all of us.
Kim my tu jesteśmy, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Nie do końca wszystko wiem, prawda, ponieważ nie przeszedłem tej gry. Jeśli chodzi o fabułę gry, nie będę Wam do końca zdradzał, o co tutaj chodzi. Chcę Wam tylko i wyłącznie pokazać, prawda, wizualnie jak ta gra wygląda i jaki jest z tego, prawda, gameplay. Dlatego zagrajmy w to. Mamy tutaj krótki samouczek. I tak, jak sami widzicie, stylowa jak w Castlevanii, prawda, jeśli chodzi o mapę. Zobaczcie, jak ta grafika wygląda. Kurde, klimat świetny. Bardzo krwawa gra, z tego co słyszałem. O, elegancko nam pokazuje, co my mamy robić po kolei, co nie? I tutaj mamy punkt zapisu. Pięknie. Pierwsza walka z bossem, jak sami widzicie. Trzeba się skupić. I widzicie, śmierć jest momentalnie, prawda, tutaj w tej grze. Muszę tego zobaczyć, w którym, prawda, się używa miksturek. Jest to do wygrania, jest to do wygrania oczywiście. Zaraz sami zobaczycie.
Prawda? Jest, udało się, udało się, jak sami widzicie. Kurde, minimalnie. Minimalnie, mówiłem wam, że może się udać. I teraz zobaczycie fajną animację, prawda? Tutaj. Mi się wydaje, że ten gościu to jest... Gościu czy to kobieta, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że to jest jakiś człowiek, który chce jakby te wszystkie grzechy na siebie, prawda, przełożyć i być takim, wiesz, jakby chce odkupić jakby swoje winy, coś takiego, nie wiem, no bo sami zobaczcie, mamy tutaj dużo ofiar bardzo podobnych, prawda, do niego. Coś jest w tym właśnie, w tym znaczeniu, jakiś taki klimacik tutaj w tej grze jest. Ale wiecie co, chyba trzeba, prawda, zapisać grę, bo zobaczcie, to właśnie to jest to, co ja wam pokazywałem, prawda, wcześniej. Normalnie mamy mapkę jak z Castlevanii, co nie? A musimy się skillować, musimy, prawda, się, wiecie, leczyć, skillować, umiejętności rozwijać jak w Dark Soulsach, tak? Im bardziej jesteśmy wykoksowani, tym jest nam łatwiej. Widzicie, automatycznie my się tutaj leczymy i zapisujemy sobie grę, nie?
Potrzebujemy klucz, żeby otworzyć te drzwi, ok.
Regretful be the heart, penitent one.
Mamy tutaj jednego z naszych przewodników, mentorów, który nam objaśni, prawda, o co tutaj chodzi.
The anguish of the eldest brother has now come to an end. I am the cradle of affliction is what you see.
Tego nie będziemy oczywiście tutaj oglądać, tak? No tak jak wam powiedziałem, nie chcę wam zdradzać jakby całej, prawda, fabuły, o co tutaj chodzi, po prostu sam gameplay, sam, prawda, samą rozgrywkę chcę wam pokazać.
It is a remote place separated from the rest of these lands. Even however, what I, one of them, another, and the last, take this thought, if, when having that will mean.
No, się rozgadałeś, chłopie. Mamy ekwipunek, oczywiście. Na razie nie mamy, prawda, co tutaj wkładać do tego ekwipunku. Zapis gry. I możemy dalej, prawda, rzeźbić. Mamy naszego pierwszego przeciwnika. Możemy zablokować cios? Możemy. I tu wam właśnie pokażę, jak to się robi. Proszę bardzo, właśnie o to chodzi. Blok i kontratak. Blok i kontratak. Mogliśmy go tak samo wykończyć, ale to już jest inny przycisk do tego. Jak sami widzicie, bardzo krwawa gra. To mi się też podoba. Tak, tutaj dostaliśmy jakiegoś power-upa. Oczywiście możemy to, rozumiem, założyć. Tak, mamy już. I oczywiście jest to możliwość używania magii tak samo, tak? Jak sami widzicie, o to właśnie chodziło tutaj.
Jeszcze muszę wam pokazać, jak się robi fatality w tej grze. Dobra, może się teraz uda. Jeszcze nie ma. I o to chodziło, widzieliście to? O to właśnie chodziło. Tak się robi fatality w tej grze. Te oczywiście, te dzieci w klatkach, czy te aniołki, nie wiem co to jest. Mamy to zbierać. Jakieś korzyści nam to też daje. Dobra, uleczmy się. Tego spróbujemy jeszcze skarcić. Dobra, udało się. Idziemy dalej.
There is no answer to our plea. The miracle has forsaken us, and my ornate throne turns its back on those who await here.
Tutaj przełączymy oczywiście. Teraz widzicie, jesteśmy, prawda, w jakimś tam mieście. Tu jest właśnie ta mapa, o której ja mówiłem, tak? Czyli są różne lokacje, tak jak w Castlevanii musimy, prawda, eksplorować i wiecie, są różne znajdźki, tak? Coś znajdziemy, lepiej dla nas, tak?
Sorrowful be the heart, penitent one. Welcome to Albero, sanctuary to this humble brotherhood of the Kisses of Wounds.
Oczywiście tak samo zadania poboczne. Bierzemy zadanie, wykonujemy je, wracamy, prawda, oddać zadanie, dostajemy, prawda, za to doświadczenie.
Few remain here who can still employ it.
Dobra, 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 to wszystko, prawda, wiemy.
There are few of us who, with devout kiss time outside, but if your pen, the will in the miracle.
My się przejdziemy tutaj. Tutaj będziemy mogli sobie, prawda, ulepszyć, prawda, nasze skilly, tak? Czyli mamy możliwość ulepszania swoich, prawda, możliwości.
Penitent one, you who carry the painful guilt in your cracked hands, lend it to us and alleviate our burden. Lend it to us and wipe away our tears, because it is an act of penitence.
Będziecie chcieli, to tak samo będziemy mogli sobie to na przykład na streamie kiedyś odpalić. Dobra, w takim razie lecimy teraz, prawda, na górę. Polecimy, prawda, trochę się powybijać z przeciwnikami. Proszę bardzo, bierzemy naszą orbę. Tutaj te rzeczy, co zdobywamy, oczywiście one są potrzebne do jakichś różnych, wiecie, questów, tak, zadań. Zobaczcie, zobaczcie na tego przeciwnika, kurde, genialnie jest to stworzone. Kreska tutaj jest piękna. Nie pamiętam, czy tutaj dało radę przy tym przeciwniku, co teraz walczyliśmy z nim, blokować ciosy. Dobra, tędy nie przejdziemy. Musimy iść na górę. Kurde, no widzicie to? I widzicie, jest akcja taka, że odradzamy się przy checkpoincie, tak? Czyli musimy iść do tamtego miejsca, zebrać nasze ciało i możemy, prawda, iść dalej, tak? Żeby nie tracić na przykład doświadczenia, musimy zawsze zbierać, prawda, swoje ciało. O to tutaj właśnie w tej grze chodzi. Mi jest też ciekawie, sami zobaczycie, jak się ich wykańcza fajnie.
Proszę bardzo, to było piękne. Widzieliście to? No i tak jak myślałem, tutaj się nie da zablokować ciosu. My sobie pójdziemy w prawą stronę. I dobicie. I dobicie. Kurde, nie mam już apteczek. Nie mam już apteczek żadnych. Czasami w ogóle się na przykład nie opłaca walczyć, co nie? Wystarczy na przykład przebiec sobie, żeby na przykład dostać się na przykład gdzie indziej, tak? Do jakiejś innej lokacji. Dobra, padł. No i teraz jesteśmy na strzała tak naprawdę. Dobra, udało się. Tędy nie przejdziemy. Przynajmniej na razie. Oj, ale wiecie co, przydałoby się, cholera jasna. Save, bo nas znów wyrzuci. Jest save, dobra. Mamy wszystkie z życia. Pięknie. Tu możemy sobie wziąć kolejną rzecz.
Te takie rzeczy są potrzebne na przykład do tych questów, tak? To co wam powiedziałem.
Contrite and humiliated be the heart, penitent one in silence.
No na przykład z nim, prawda? Też mamy dla niego jakieś zadanie, które musimy na przykład wykonać, tak?
You stand before what remains of Gemino. Oh, do not fret for me.
Przejdźmy sobie przez to
The cold is merciful, for perhaps the miracle, the others to a promised land. Let me ask of you as my take this. Now, let my numbed hurry up.
i pójdźmy dalej.
I can still.
Okej. Zejdźmy sobie tutaj, zobaczymy, co się tutaj znajduje. Widzicie, są poukrywane, prawda, jakieś różne lokacje. Fajnie byłoby się na przykład gdzieś, wiecie, poszukać, prawda, jakichś, prawda, znajdziek, żeby na przykład oddać zadanie poprawnie i dostajesz więcej wtedy doświadczenia. Na przykład tak jak teraz zebraliśmy czosnek, tak? I ten czosnek będzie nam jeszcze potrzebny, żeby oddać tam, pamiętacie, w tym mieście tam były umierający ludzie. Dasz im ten czosnek i się od razu wszystkim poprawi. Dobra. I jesteśmy dalej. Widzicie? Już mamy innych potworów. Już są inne całkowicie przeciwnicy. Już zaczyna się coraz trudniej. Tutaj z tym przeciwnikiem jego nie wolno lekceważyć, ponieważ jest bardzo potężny, prawda? Zaraz sami zobaczycie.
Widzicie, z jednym daliśmy radę, ale jak byłoby dwóch naraz, nie ma opcji. No i już po nas. Właśnie, już jest po nas. Teraz ciekawy jestem, gdzie nas wyrzuci. Ale nawet i to w dobrym miejscu będzie. Jak nas wyrzuci tam na początku, to będzie spoko, bo my się właśnie tam cofniemy do miasta. Zaraz, zaraz, zaraz. Zobaczmy, co tam się znajduje na dole jeszcze. Dobra, jesteśmy tutaj już w klasztorze.
Sister of mine, as I foretold to you, someone is heading towards the Forbidden Gate. Someone who seeks the purge and excommunication of all that is sacred and rests there. No, no, do not place your doubts on me. I am ready.
Więc powiem Wam tak, takim właśnie sposobem będziemy kończyć, prawda, tą właśnie grę, którą teraz widzicie przed sobą. Do głównego menu się powinno tu wyjść. Tak, będziemy kończyć właśnie tą grę. Mam nadzieję, że tytuł Wam się podoba. Jak sami widzicie, jest trochę taki inny niż, prawda, reszta, prawda, takich właśnie gier. Myślę, że Wam się spodoba. Mi osobiście bardzo się ten tytuł podoba i na pewno będę, prawda, w to grał. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Siemanko. Cześć.